Kolejny unboxing na moim kanale, zapraszam już teraz. Lecimy. Cześć, witam Was serdecznie, drodzy widzowie, z tej strony Arel. Dzisiaj kolejny unboxing na moim kanale. Będzie to mianowicie oto to urządzenie Astro Mixamp Pro. Jest to zewnętrzna karta muzyczna, mikser na USB. Jak widać, jest to do PS4 i PC-ta, prawdopodobnie do Xboxa One też się nada bez problemu, mimo że są tak jakby dwa dedykowane zestawy osobno. Do PS4 czarny, do Xboxa prawdopodobnie jest biały, z tego co kojarzę. Mniejsza z tym. Zaraz sobie weźmiemy nasz czarodziejski nożyk, przełączymy sobie kamerkę troszkę niżej i zaczniemy sobie unboxować. Lecimy dalej. Dobra, kamerka przełączona. Wszystko jest to, co trzeba. Mojej głowy widzieć nie musicie, nie jest wam do niczego potrzebna. Ale jak widzicie, nożyk jest standardowo. Pudełeczko jest fabrycznie zamknięte, także sobie je teraz rozetniemy tutaj te plomby. Ostrożnie, żeby tam nic przypadkowo nie przeciąć. Ciach, dobra, nożyk może iść prawdopodobnie na bok. To sobie wysuniemy. Bum. Ładnie, elegancko wyszło. Jeszcze nawet pokażę Wam co do opakowania. Bardzo fajnie zrobione jest kartonik z zewnątrz. Ogólnie z tymi głównymi takimi napisami, co to jest. Z boku też tego typu infografiki. Z tyłu jest opisane wprawdzie w języku angielskim, ale wszystko, co do czego służy, wejścia itp. itd. Tutaj nawet widzicie, z boku są pokazane słuchawki, bodajże co ma 40 dedykowane. W środku takie pudełko fajne, takie czerwone z jakimiś graficzkami. I od góry, co mi się podoba, nie wiem, czy uda mi się to pokazać. O, jest taki sobie chłopek. A tutaj z tej strony macie D-pada, jakaś czaszka, celownik, kółeczko jakieś. Bardzo fajnie to jest zrobione. Dobra, pudełeczko sobie na razie zostawimy gdzieś tutaj może. Tak o. No to też fajnie wygląda. Naprawdę pudełeczko jest solidne, twarda oprawa, takie różne graficzki ciekawe. Tam się wszędzie w tym teraz błyszczącym odbijają światła, ale nie o to chodzi. To tak na szybko pokazać. Tutaj z boku też są jakieś słuchaweczki pokazane. Od góry też napis Astro, urządzenie. To można tak otworzyć, czy to jest zamknięte? O, można otworzyć.
Na magnesy to jest. Ja sobie otworzę, żeby zerknąć. Ok, żeby mi tutaj nic nie wypadło. Środek też elegancko. Samo urządzonko, do którego przejdziemy sobie za chwileczkę. Ja sobie na razie wyjmę i tutaj położę z boku. Dobra. Co tutaj pod spodem jest? Pod spodem, pod pudełeczkiem jest pewnie jakaś instrukcja obsługi, tak? Tak, Quick Start Guide. Niestety, musiałbym zobaczyć, a nawet nie, jest po polsku, bo już myślałem, że niestety sprzęt Astro przyszedł do Polski, ale bez polskich instrukcji, ale jest tutaj po polsku. Zapewniam Was, nie będę Wam tego pokazywał, bo bym to musiał całe porozkładać i nie będę tutaj <laughs> się nad tym rozwodził. I co tutaj jest w pudełeczku obok? Swoją drogą też jest na magnes, także wszystko to jest zamykane na magnes. Otwieramy. Rozkłada się jak książeczka. W środku też tutaj ludzik. Ale co jest w środku? To nas najbardziej interesuje. Ściągamy pokrywkę z góry. Tutaj są informacje na temat gwarancji. Mam nadzieję, że widać dobrze. Tutaj mam lampkę włączoną, żeby mi doświetlała, aczkolwiek chyba prześwietla w pewnych momentach. To jakieś tam informacje, że przed zwrotem urządzenia mamy tam zaczerpnąć informacji na temat tutaj, na tych stronach, które są podane. No i to, co najważniejsze tutaj, jest zestaw dosyć fajnych kabelków. No wiadomo, przede wszystkim główne to jest kabel zasilający nasze urządzenie, mikro USB, USB do komputera, tudzież konsoli, zależnie od tego, do czego będziemy podpinać. To jest cyfrowy kabel optyczny, tak, cyfrowy kabelek optyczny do podpięcia do różnych źródeł, od właśnie też peceta, jak masz wyjście w karcie dźwiękowej poprzez wejście do konsol, na przykład w PlayStation 4 tej pierwszej wersji i w PlayStation 4 Pro, bo w wersji Slim nie ma tego wejścia, ale są inne metody podpięcia, także nie musicie rezygnować z dźwięku przestrzennego. To jest kabelek. Szczerze, na chwilę obecną nie wiem dokładnie do czego, bo dopiero pierwszy raz to otwarłem, więc nie za bardzo wiem, do czego jest ten kabel. Wiem, że ja go chyba używać osobiście nie będę. Zaraz tutaj zaczerpnę sobie informacji, co to jest za kabelek.
Po polsku jest to kabel cyfrowego połączenia szeregowego. I ja nie wiem, czy to nie jest kabelek, żeby połączyć dwa urządzenia razem, bo wiem, że jest możliwość podłączenia prawdopodobnie właśnie przez ten kabel, bo są takie dwa wejścia w Mixampie, które można podpiąć jedno za drugim urządzenie właśnie szeregowo. No i co jest bardzo fajne też, przejściówka z jacka na dwie osobne nie wtyczki, tylko wejścia po prostu. Wejścia na jack, do których można podpiąć osobno mikrofon i osobno słuchawki. Nie wiem, czy to jest wyszczególnione tak. Jest wyszczególnione, zielone to są słuchawki, te takie fioletowe to jest mikrofon. Nie wiem, czy to będzie widać. Przed chwilą widziałem, gdzieś tu łapał mi ostrość, ale ciężko czasami tą kamerę namówić do współpracy. Może jak rękę przyłożę, to będzie lepiej widać. No, widać mniej więcej. I po prostu można podpiąć albo do urządzenia bezpośrednio słuchawki z mikrofonem, ewentualnie właśnie można podpiąć osobno i mikrofon, i słuchawki. Przechodząc do samego urządzenia, bardzo fajnie to wygląda. Możemy sobie ściągnąć folijkę tego. Albo się zastanawiam, czy ściągać, może na razie nie będę ściągał. <laughs> Upewnię się, czy to działa, będę sobie podłączał dzisiaj bądź jutro. To zobaczę, jeżeli będzie działało, no to wtedy sobie ściągnę folijkę i będzie wszystko w porządku. Ale bardzo ładnie to wygląda. Tutaj są przyciski. Jest przycisk włączania, tak, włączania, bo zawsze mówię włączania. Sobie zaraz tutaj zerknę. Tą folię sobie odegnę trochę. Albo i nie. No to od dołu ta folia fajnie schodzi. W każdym razie są dwa pokrętła. Jedno pokrętło jest odpowiedzialne za głośność ogólną, a druga głośność jest odpowiedzialna za tak jakby głośność, stosunek jakby głosu z gry do głosu z czatu. I w zależności od tego, na czym gramy, na czym chcemy mieć czat, to podpinamy właśnie albo konsolę do PS4, bądź do PC-ta. Przynajmniej z tego wywnioskowałem na właśnie unboxingach, innych tego typu filmach na YouTubie, że przez USB trzeba podpiąć albo do PC-ta, albo do PS4. W każdym bądź razie z przodu co jest? Mamy tutaj cztery wejścia, między innymi to jest właśnie wejście na zestaw słuchawkowy, na headset ogólnie. I tutaj bezpośrednio można wpinać słuchawki, które są z mikrofonem, bądź właśnie przez tą przejściówkę tutaj wtykając ją do tego wejścia. To sobie podpinamy osobno, jeżeli mamy jakiś headset swój i jakiś mikrofon, który byśmy chcieli, żeby nam na przykład lepiej brzmiał niż taki typowy w słuchawkach. Obok mamy AUX, to chyba każdy wie, dodatkowe źródło dźwięku. No i właśnie tutaj są po dwóch stronach te takie USB. Ja to tak nazywam USB, aczkolwiek nie do końca wiem, czy to jest USB tak po prawdzie. W każdym razie przez ten kabel możemy podpiąć dwa takie urządzenia, mając obok siebie. Wpinamy tutaj do wejścia i do drugiego urządzenia obok też do tego wejścia i one będą współdziałać ze sobą. A z tyłu mamy tutaj po pierwsze te wejście optyczne, które właśnie podpinamy ten kabelek, który pokazywałem wcześniej, żeby mieć dźwięk przykładowo z PS4, tak jak w moim przypadku to będzie miało. Włączam z tyłu do PS4 i tutaj do tego optycznego wejścia. Potem jest wejście stream. Tutaj tędy idzie dźwięk właśnie na zewnątrz. Jest wyjście, no i mikro USB właśnie do zasilania. Tędy właśnie podpinamy kabelek ten mikro USB. No i z drugiej strony USB duże albo do konsoli, albo do PC-ta. W zależności jak to woli, aczkolwiek nie wiem, czy to jest tylko i wyłącznie zasilanie, czy właśnie jeszcze do czegoś, bo gdzieś słyszałem, że prawdopodobnie jak nie mamy możliwości zasilania inaczej, to możemy to podpiąć pod zwykłą ładowarkę telefonu. Także wydaje mi się, że za sam ten dźwięk czat to odpowiada chyba tak naprawdę ten optyczny, bądź któryś z tych stream lub AUX. Ale ja to będę jeszcze podpinał wszystko i jak już będę wszystko wiedział, miał podpięte, także będę wiedział wtedy wszystko co i jak, jak to trzeba było podpiąć, co do czego, żeby wszystko działało, żeby każdy dźwięk i z konsoli, i z peceta mieć odsłuch równocześnie. No i będę wiedział, z czym to się je. Także jeżeli chcielibyście wiedzieć coś więcej na ten temat, to po prostu piszcie w komentarzach pod filmem, a ja postaram się odpowiedzieć na wszystko, o ile już będę wiedział. To by było na tyle z unboxingu. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się specjalnie. I tak jak mówię, urządzonko będę podpinał w ciągu najbliższego dnia, dwóch dni, w zależności od tego, jak będę miał czas. Jeżeli wszystko już będę miał podpięte, będę wiedział co do czego. Także jak już mówiłem wcześniej, możecie pisać. Sekcja komentarzy jest dla Was. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania co do tego urządzenia, to w miarę możliwości postaram Wam się odpowiedzieć. I również oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, jak Wam się podobało, do subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robisz, to bardzo zapraszam na mój kanał. No i co? Opis, social media, itp. itd. To wszystko chyba z mojej strony. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.